Cześć, no to jesteśmy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i zaczynamy z grubej rury. Dzisiaj Hitachi Ultrastar z dwa tysiące ósmego roku, pojemności jednego terabajta. No i posłuchajcie sami. I co my tu mamy? Problemy z łożyskiem na pewno. Zapraszam. Jak zawsze w takich przypadkach, gdzie praca jest wykonywana na otwartym dysku, odpalam komorę laminarną i wyciszam głos, żeby Was nie denerwować hałasem. No to do dzieła. Rękawiczki zaraz założę, a póki co odkręcam wszystkie śruby. Pokazane to jest w przyspieszonym tempie, no bo nie ma tutaj nic ciekawego do pokazania. A dla tych, którzy lubią dźwięki odkręcanych śrubek, będą na pewno jeszcze filmy i tych, którzy lubią A S M R z tym związane. No to rękawiczki w dłoń i sprawdzamy, co się dzieje w środku. Bo jeżeli tam będzie już pył, no to mamy po wszystkim, ale jeżeli te talerze będą czyste, co najczęściej ma miejsce, jeżeli chodzi o uszkodzone łożyska, to jest duża szansa, że jakieś dane odzyskamy. I tutaj pytanie, czy głowice pozostały sprawne, bo problematyczne łożyska mogą spowodować problemy z głowicami. No tutaj było czuć, że to łożysko no, nie jest tak sztywne, jak być powinno, dało się nim ruszyć, ale ten ruch spowodował zmianę w samym zachowaniu tego łożyska. No i zobaczę za chwilę po podłączeniu zasilania, czy faktycznie udało się je, nazwijmy to, nastawić z powrotem, czy będzie trzeba przenosić wszystkie talerze do nowej obudowy, gdzie będzie sprawne łożysko i sprawny silnik. Generalnie ta druga opcja jest na pewno trudniejsza, choć pewnie ciekawsza do pokazania. I tutaj już widać, że silnik osiąga pełną prędkość obrotową. Trzymam głowicę, żeby mi czasem nie wystartowały nad talerz, bo ponieważ, e, Górna pokrywa nie jest założona, nie będzie tam odpowiedniego ciśnienia powietrza i te głowice mogą powodować defekty na powierzchni. Jest nadzieja dla tego dysku, że w tym stanie on zostanie uruchomiony, no i będzie można sprawdzić stan głowic i jednocześnie spróbować odzyskać dane, jeśli oczywiście ten dysk uda się uruchomić na tyle, by uzyskać dostęp do strefy serwisowej, no i dzięki temu do zawartości dysku. Skręcam wszystko do kupy, bo może się okaże, że to będzie najkrótsza naprawa w dziejach, a może to będzie dopiero początek długiego filmu o wyciąganiu talerzy z dysku Hitachi. Co do samej marki, to są świetne dyski, to były świetne konstrukcje, zarówno Hitachi, jak i późniejsze H G S T, no ale coś za coś i wyciąganie talerzy i całej konstrukcji jest o wiele trudniejsze niż w innych modelach. No to uruchamiamy nasze cudo. To nie brzmiało zbyt dobrze, więc dysk jeszcze raz otworzyłem, żeby sprawdzić, czy nie robię czasem zniszczeń. Na szczęście nic tam się nie działo, więc spróbowałem w odwrotnej pozycji uruchomić ten dysk. A ponieważ nic złego się nie stało wcześniej, założyłem, że będzie coś jednak z tego dysku. No i tutaj palec sugeruje, że jednak udało się uzyskać gotowość do pracy. To uruchamiamy nasze utility do Hitachi I próbujemy coś podziałać z tym dyskiem. Widać, że nie udało się uzyskać jednak pełnego I D, mimo że dysk był w stanie gotowości. Ale to się często zdarza w dyskach właśnie Hitachi i dopiero po wczytaniu utility, kiedy jest um, użyty klucz technologiczny, nagle to I D się pojawia i w cudowny sposób można działać dalej z dyskiem. Lub odświeżane są informacje z modułów tego dysku. No i widzimy tutaj, że pełne I D już jest. W tej chwili wykonuję kopię strefy serwisowej na wszelki wypadek, gdyby się coś z nią podziało w międzyczasie. Przy okazji będę widział, w jakim stanie jest powierzchnia. Taka kopia jest w tej chwili robiona i niby bez problemu, natomiast wcale tak szybko nie jest jak w pełni sprawnym dysku. Znaczy, że coś z tym nośnikiem jednak jest nie tak. Gdyby wcześniejsze odgłosy oczywiście tego nie sugerowały. Kopia strefy serwisowej wykonana, to zakładamy zadanie. Spróbuję utworzyć mapę głowic i zobaczymy, jak tam dostęp do naszych danych i jak się ten dysk będzie zachowywał. Hitachi bywają kapryśne. Po wprowadzeniu nazwy naszego zadania, wybraniu portu, z którego będziemy odzyskiwać dane, tworzę mapę głowic, żeby wiedzieć, które dane do której głowicy należą. No i jeżeli będzie problem z którąś z głowic, będzie można ją wyłączyć i dzięki temu raz, że nie zajedziemy dysku, a dwa, usprawnimy cały proces, bo będziemy pomijać miejsca, które stanowią problem do odczytu. dziesięć głowic, całkiem sporo, no ale to bardzo stara konstrukcja, więc z czegoś musi wynikać potężne jeden terabajt danych. Dostęp jak na razie do sektorów jest. Partycje się w miarę otwierają. Tu mamy jakąś partycję Windowsa, więc wykonamy kopię M F T, czyli listy plików i katalogów. Idzie to nawet sprawnie, czyli jest szansa, że będziemy mieli pełną listę plików i katalogów dla klienta i dzięki temu będziemy mogli dokładnie odzyskiwać tylko to, co on potrzebuje. Aczkolwiek różnie z tym bywa, bo jeżeli się okaże, że tam jest jakaś partycja, która miała problem i w tej chwili nie odzyskamy jakichś sektorów, może się okazać, że będzie konieczne wykonanie możliwie najdokładniejszej kopii takiego dysku. Bądź też któraś z głowic okaże się słaba lub uszkodzona, wtedy zalecane jest wykonanie pełnej kopii z pozostałych głowic i później wymiana na nowy zestaw. Zobaczymy, jak będzie tutaj.
No i wykrakałem, jakieś nieczytelne sektory się pojawiły i zobaczmy, co się stało z dyskiem. Patrzcie, brak I D. No to co możemy zrobić? Zresetować ten dysk, czego wolałbym nie robić, no bo słyszeliście, jak on startuje. I tutaj jest coś takiego jak zmiana konfiguracji dysku, ale wystarczy właściwie ją odświeżyć i to I D nam w cudowny sposób wraca. No i wracamy do kopiowania danych. Proste, aczkolwiek skuteczne i bardzo pomocne, bo dysk zaczyna gubić jakieś swoje strzępy oprogramowania. Nie byłem niestety w stanie znaleźć, em, opcji, żeby odświeżać, em, informacje o I D w wystop-, w przy okazji, w sytuacji, kiedy występuje taki błąd, w związku z czym musiałem to robić za każdym razem manualnie. No trochę to trwało, trochę to zajmowało czasu, no bo za każdym razem trzeba było proces czytania zatrzymać, odświeżyć informacje o dysku i wtedy można było kontynuować. Przy okazji wyszło, że głowica dziewięć jest uszkodzona, że nie czyta kompletnie nic. To już wiedzieliśmy, skąd takie dziwne zachowanie tego dysku, że głowica dziewięć ma coś z tym wspólnego. W tej chwili na ekranie widać, że kilka razy ta konfiguracja, czy zmiana konfiguracji dysku była wykonywana, no i cały czas sobie to w ten sposób działa. I tutaj po przeskanowaniu całej listy plików i katalogów, ponieważ nie całe M F T udało się odzyskać, część danych udało się odnaleźć w katalogach Lost and Found, tam jest pulpit i tym podobne rzeczy. Czyli no nie jest dobrze, bo tej struktury w łatwy sposób nie odzyskam. I w takiej sytuacji jedyne, co mogę tutaj zrobić, to pierwsze co, zobaczcie, ile jest tych folderów znalezionych w Lost and Found. Pierwsze co, to wykonać możliwie najbardziej dokładną kopię z głowic od zera do osiem, a później, jeżeli będzie taka potrzeba, wymienić cały zestaw głowic i spróbować doczytać brakujące sektory. Jak powiedziałem, tak zrobiłem. No i tutaj pokażę Wam, ile brakuje sektorów z tych sprawnych obecnie głowic. Tam jest chyba coś cztery i pół bądź też trochę więcej gigabajta danych, których nie jestem w stanie, czy też sektorów, których nie jestem w stanie z tych sprawnych głowic odczytać. Tam są jakieś uszkodzenia powierzchni. No i tutaj po przeskanowaniu całego takiego obrazu macie wyniki.
a z tych odzyskanych dla klienta danych. trzydzieści dwa tysiące plików są sprawne, chyba dwa i pół czy coś takiego jest niesprawna. A struktura samych plików klienta była o wiele bardziej dokładna, ponieważ po przeskanowaniu mnóstwo z tych folderów trafiło w swoje właściwe miejsce. Niestety właściciel tych danych uznał, że taka ilość odzyskanych plików mu wystarcza i więcej nie będziemy podejmować prób odzyskania z nowym kompletem głowic. A szkoda. Cześć!